Dzień dobry, Paweł Sowa, Joanna Grabska. Dzisiejszy temat to jest o ghostingu, czyli o życiu z duchami w sensie relacji, związków i szczególnie poznawania nowych ludzi, kiedy chcemy na przykład budować nowy związek. O czym Ci powiemy dzisiaj? Po pierwsze powiemy, co to właściwie jest ten ghosting. Być może spotkałaś się z tym powiedzeniem, ale wyjaśnimy w trzech krótkich słowach, co to dla nas znaczy i wkoło tego terminu będziemy tutaj prowadzić dalszą narrację. Skąd się bierze ten ghosting, co tak naprawdę powoduje w Tobie i w drugiej stronie i jak sobie wreszcie z tym ghostingiem poradzić. Paweł, to zacznijmy od Ciebie. Co to jest ghosting, czyli duch? I to nie jest duchowość.
Go, ghosting, czyli tak, duchowość w tym aspekcie. Dzień, dzień dobry. Wiesz, generalnie myślę, że ghosting, którego współcześnie jest jak gdyby epidemia, jest trochę wynikiem tego, że bardzo duża część relacji interpersonalnych jest online.
I powierzchowna.
Czyli i, i powierzchowna. I to, co dawniej się było jako znana sytuacja pod tytułem facet wyszedł po zapałki i nie wrócił, ale zdarzało się to bardzo rzadko, to teraz się to zdarza bardzo często, ponieważ jest niezwykle łatwo kogoś zablokować i zniknąć. I ghosting to jest po prostu sytuacja, w której budujemy relacje. Ta relacja przechodzi kolejne etapy, jest coraz bliżej, coraz bliżej i w którymś momencie zupełnie bez zapowiedzi, to jest istotny szczegół, że wygląda, że wszystko jest w miarę dobrze, natomiast totalnie bez zapowiedzi druga osoba znika. Totalny ghost, duch, jak gdyby jej nigdy nie było. I to jest rzecz, która się niezwykle często współcześnie zdarza.
Tak. Tak. I to się zdarza, kiedy już powiedzmy z tej, nazwijmy tego online'owego kontaktu zaczynają się randkowania na żywo, tak? Niby jest fajnie, niby do wszystkiego tutaj sytuacja rozwija i on lub ona, bo to też kobiet dotyczy, to nie jest tak, że tutaj tylko jest w jedną stronę, znika jak sen jaki, no może nie złoty.
Tak. Mhm.
Dobra, i co uważasz jest taką kluczową przyczyną, że ludzie zachowują się, ja powiem w skrócie, w dosyć, ja to nazwę, tchórzliwy, podły sposób. To jest oczywiście dosyć mocno emocjonalne nazwanie. I chciałabym też i starać się zrozumieć jakby sposób myślenia osoby, która to robi, czyli dlaczego twoim zdaniem osoby ghostują inne? Co, co za tym stoi?
Okej, wiesz co, to, tu może na, pozwolę sobie na taki mały kawałek osobistej historii.
Mhm.
Kiedyś, kiedyś było tak, że moja, osoba, moja bliska znajoma, lat czterdzieści parę, przez długi okres była sama i poznała mężczyznę za granicą na ciepłej wyspie, to chyba była Malta, już dokładnie nie pamiętam.
Mhm.
No i korespondowali, potem się spotkali, on przyjechał do Polski i wszystko było krok po kroku super. Po jakimś czasie ona pojechała do niego chyba na tydzień, bo miała taką pracę, że mogła. I po tym tygodniu pytam się, jak było. Ona mówi, słuchaj, było cudownie, poznaliśmy się tak blisko, jak chyba, jak gdyby z nikim. Przegadaliśmy całą noc, opowiedział mi swoje życie i obydwoje płakaliśmy. No i wiesz, brzmiało to niezwykle interesująco. Ona mi tam opowiedziała jego dramatyczną historię dzieciństwa, która głównie polegała na tym, że nie miał ojca, a, no, a z matką miał bardzo trudne relacje, nie wnikając tam w osobiste szczegóły.
Mhm.
I efekt tego był taki, że on jak gdyby przejął opiekę nad swoim rodzeństwem i do dzisiaj nienawidzi swojej matki.
Mhm.
Dokładnie tego zwrotu on użył do niej i ona powiedziała mi, opowiadając tę sytuację. I wtedy mnie, mnie się zrobiło bardzo ciężko na sercu i duszy, ponieważ widziałem, jak jej bardzo zależy, jak, jak to spełnia jej oczekiwania o mężczyźnie, o związku i tak dalej, ale od razu poczułem, że i jej to powiedziałem, słuchaj, przykro mi to mówić, ale jeżeli jest tak, że mężczyzna mówi i czuje, że nienawidzi swojej matki, to prawdopodobnie generalizuje się na wszystkie kobiety.
Mhm.
Więc jeżeli to nie jest u niego wyjątkowo dobrze przepracowane, to nie skończy się prawdopodobnie dobrze. No i yy, to jest jak gdyby konkretny przykład y, sytuacji, która mówi o tym, skąd się bierze ghostowanie, bo ich znajomość właśnie zakończyła się ghostingiem. W którymś momencie, kiedy było, cał- bo kiedy było całkiem dobrze, on nagle przestał się odzywać, zablokował ją bez kompletnego wyjaśnienia, bez żadnego wyjaśnienia.
Czyli zniknął, tak?
No ja wtedy sobie, wiesz, z taką gorzką satysfakcją, a, a nie mówiłem, po prostu to, to się nie mogło inaczej skończyć, ale to też daje informację o tym, że <clears throat> ghostują ludzie, którzy sami doświadczyli ghostowania.
No tak, no.
Z reguły to są historie, które dotyczą dzieciństwa, dotyczą różnych wariantów bycia porzuconym dzieckiem. Czasami to jest takie spektakularne, że rodzice oddają dziecko.
Mhm.
Czasami to jest mniej spektakularne, że na przykład rodzica nie ma, rodzic nie jest obecny dla dziecka, niby fizycznie jest, ale, ale go nie ma. I to są wszystko ludzie, którzy mają, wiesz, w sobie głębokie, nieutulone krzywdy, traumy, i które się w ten sposób realizują w dorosłym życiu.
Dobra, ale ja jeszcze bym tak chciała trochę tutaj dodać, bo ty powiedziałeś to jakby z miejsca takiego głębszego zrozumienia i empatii.
No.
Ja się absolutnie z tym zgadzam, natomiast jest teraz drugi taki kawałek.
Aha.
E, Jesteśmy już dorośli, tak?
Tak.
I jedni z nas pewne rzeczy, każdy z nas prawdopodobnie coś tam miał w dzieciństwie i ileż nam to dzieciństwo ma, że tak powiem, robić za wymówkę, y, po prostu ja bym to na- powiedziała wprost, pewnej niedojrzałości, tak?
Mhm.
Bo mam takie wrażenie, że osoba, która ghostuje, czy to kobieta, czy to mężczyzna, e, jakby kompletnie nie ma w głowie, w jaki sposób poczuje się tamta druga strona, kiedy nawet nie dostanie wyjaśnienia, no sorry, na przykład, wiesz co, no nie chcę tego kontynuować, nie wiem, śmierdzisz i tak dalej, tak cokolwiek, cokolwiek powie, słuchaj, kończę to, nie jest nam po drodze, tak, bo to jest dorosłe zachowanie, bo ja nie twierdzę, że, że nie możemy zakończyć, powiedzmy, miesięcznej znajomości, no bo to jeszcze nie jest jakiś tam głęboki związek, natomiast po prostu ucieka.
Mhm. Cokolwiek, cokolwiek. Mhm. Aha.
I ja wiem, że mamy to wyjaśnienia tych różnych stylów przywiązania, unikowy, nieunikowy, natomiast z drugiej strony, jak dla mnie dzisiaj, to jest moja opinia na dzień dzisiejszy, jest coś takiego, że też jesteśmy dorośli i mam, możemy mieć refleksję popełnić nad tym, kim ja jestem, w którym miejscu jestem.
Mhm. Tak.
Nie używam mojego stylu unikowego, ani tam, jakkolwiek sobie ponazywamy nasze braki, do tego, żeby robić zamęt innym w życiu, tak? Bo to jest totalnie, z jednej strony byłem skrzywdzony, ale sam zaczynam krzywdzić, zachowując się ultra egoistycznie. Ja wiem, że ta osoba też może jakoś cierpieć, ale też wiele osób po prostu powierzchownie traktuje drugą stronę, nie wiem, znudziło się, cokolwiek za tym jest.
Dokładnie. Mhm.
Jest tam element użycia drugiej osoby i tego zniknięcia w postaci tego ghostingu, więc była tutaj trochę bardziej nie tyle ostra, co też jakby apelująca do tego, przyjrzyjmy, przyjrzyjmy się sobie, co robimy drugiej stronie, zachowując się w ten sposób i nie usprawiedliwiajmy siebie, tylko weźmy się za jakąś robotę ze sobą.
Tak.
Ale
Asia, ale wiesz co, to pięknie powiedziałaś, bo to, co, to o czym powiedziałaś, to dotyczy, dotyczy ludzi, którzy mają jakieś rzeczy z przeszłości i nawet nieświadomie je wykorzystują, powielają te wzorce jak, wiesz, jak zębatka.
tak,
Natomiast to jest jedna grupa ludzi, a druga grupa ludzi to są ludzie, którzy szukają sposobów, szukają zrozumienia, szukają rozwiązań i to są, myślę, że osoby, które oglądają nasze filmy i one już chcą podejść wyżej.
no, bo każdy z nas coś ma, tak? To, no.
Dokładnie tak. I nie, już nie chcą wykorzystywać tego jako wymówki, tylko chcą na to spojrzeć po dorosłemu.
No i, to, i tym się to zaczyna różnić. No ale dobra, idźmy dalej.
Tak.
Teraz z perspektywy drugiej strony, która została, nazwijmy to, zghostowana, czyli mężczyzna czy kobieta, tak jak ta twoja znajoma, tak, czy no ja też miałam takie historie, nagle było fajnie, było miło i nagle znika jak sen jaki złoty, tak?
Aha. Mhm. Mhm.
To co może być takim wewnętrznym dialogiem tej osoby, która została zghostowana najczęściej, bo to niestety na bardzo głębokich, podświadomych programach to moim zdaniem do siebie w taki niezdrowy sposób, ale dość pasuje w tu i teraz, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
To jak, jak twoim zdaniem, co może myśleć, czuć i jak się ze sobą ma ta osoba zghostowana? I powiemy, co zrobić w zamian.
Wiesz, wiesz co, ja, ja myślę, że w pierwszym momencie to jest taka trójka. Pierwsze to jest szok, bo to jest po prostu szok.
Tak,
Coś nagłego się wydarzyło, totalnie nie, nieprzewidywal-, nieprzewidzianego, więc to jest szok, wytrącenie z równowagi. Po, po drugie jest poczucie odrzucenia.
oczywiście.
I to na takim najgłębszym poziomie, co ja złego zrobiłam, albo co ja złego zrobiłem. I po trzecie jest, no właśnie, co ze mną jest nie tak, co, co zrobiłam nie tak.
Czyli dość pasuje do tego, co sam ghostował, bo on też jest z tych odrzuconych jakby, tak?
To są te... Dokładnie tak, więc to, to są dwa elementy tej samej układanki.
No dobra, i teraz gdybyśmy mieli y, powiedzieć, bo mieliśmy też taką trochę dyskusję przed nagrywką, tak, czy, czy to y, jest trochę o tej osobie ghostowanej, czy nie jest o tej osobie ghostowanej, bo pierwsza twoja, jak żeśmy tak trochę wcześniej rozmawiali, pierwsza twoja opinia była, że to nie jest całkowicie o tobie osoba ghostowana, że tak powiem, czyli ta zostawiona.
Mhm.
Ja powiedziałam, że jednak jest. No i jakbyśmy tutaj pokazali taką naszą wersję właśnie na ten temat, czy to jest o tobie, czy to tak totalnie olać, on mnie zghostował, następne proszę, idę dalej, co się nie da, bo to po prostu zwyczajnie po ludzku boli, tak?
Okej. Mhm. Mhm.
E, więc tutaj też się nie oszukujmy z tym, natomiast czy to jest jednak też o osobie ghostowanej i co, jeśli jest, to czym to jest o osobie ghostowanej?
Y, Wiesz co, moje podejście tutaj jest niezwykle praktyczne, mianowicie e, chodzi o to, że w pierwszym momencie, kiedy jesteś w szoku, no to jest prawie tak jak po jakimś wypadku mechanicznym, kiedy coś się stanie, no to wtedy nie jest czas jak gdyby na y, debaty, czy ja właściwie wszedłem, to jest czas na oddalenie źródła szoku.
Tak.
Więc w tym aspekcie, jak gdyby dla mnie takim pierwszym mm, krokiem ratunkowym jest powiedzenie, to, że ktoś się zachował jak, nie wiem,
Chuj.
yy, zachował się nieładnie, to nie jest o mnie, to jest o nim.
Mhm.
O nim czy o niej. To jest pierwsza, pierwsza rzecz.
Bo jest o nim, tak, bo jest o niej, o niej, tak. Mhm.
On, on to zrobił, on, on się zachował.
On to zrobił.
Natomiast potem, jak już y, kurz bitewny opadnie, to można się przyjrzeć sobie.
Mhm. Tak.
Natomiast w momencie, kiedy jeszcze w tym, w tym pierwszym momencie, kiedy jest bardzo podatny grunt, bo jak człowiek jest w szoku, to może zrobić bardzo dziwne, głupie rzeczy. I wtedy jak gdyby bycie w szoku nie sprzyja spoglądaniu w, sie, w siebie.
No. Przytomnemu.
Natomiast kiedy, kiedy już się jak gdyby trochę od tego zdystansuje, to wtedy może to wykorzystać jako element, okej, dobra, co takiego jest u mnie, jakie to jest, jaka to jest część mojej historii, że ktoś mnie zghostował.
Tak. E, tak, i to, to jest dobre, to dzięki Ci za to, bo to właśnie to jest też takie, żeby te osoby, które są zghostowane, też w drugą stronę, trochę to opowiem jeszcze inaczej, tak, nie szły od razu w rolę bohaterki czy bohatera, to ja będę teraz robił tu wglądy w siebie, co ze mną było i co ja mam do naprawienia.
Tak.
Nie, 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 ten kawałek autentycznie w Twitterach zostałeś zraniony czy zraniona i skrzywdzony poprzez to zniknięcie, bo po ludzku to jest słabe, jak już wcześniej mówiłam, tak?
Mhm.
I słusznie to powiedziałeś, że kiedy jakby ten pierwszy element szoku, tak jak wypadek, tak, coś takiego minie,
Tak, tak.
to pozwolić sobie jakby na wszystkie emocje z tym związane, na właśnie na przyzwolenie czucia się, jak się czujesz, bo być może właśnie to jest ten element bycia zghostowanym, że ty kiedyś też tłumiłeś, tłumiłaś to, co naprawdę czując, będąc zostawiana, odrzucana jako na przykład dziecko, jeśli idziemy już tam tym, tym tropem tego rodzaju, nazwijmy to, podświadomych programów, które się zazębiają.
Tak.
Więc teraz jakby, żeby zrobić ruch w kierunku rozwiązania, to kierunkiem rozwiązania jest pozwolić sobie na wszystko, na wściekłość, nawet na bycie też teraz w tym momencie w roli ofiary, powiedzieć, no to, i bycie takiego kata, możesz się nie spotkać z tą osobą, ale wszystkiego co najgorsze mu życzenia, laleczki voodoo i tak dalej na ten moment.
Mhm. Absolutnie tak. Tak, tak.
I ja naprawdę mówię bardzo serio, bo jak to wytłumimy i wejdziemy w tą wielką szlachetność, ach, bo on mi pokazał na mój temat tamto, to przeskoczymy ten etap uznania własnego bólu. To jest często ta pseudoduchowość w tego typu.
Co jest potęż-, potężnym rodzajem zdradzania samej siebie, czy samego siebie.
Zdradzania samej siebie. I dopiero wtedy można się przyjrzeć, aha, to nie, nie w kontekście, co ze mną jest nie tak, bo to jest często pierwsza reakcja taka rozpaczliwa, co znowu zrobiłam, co ze mną jest, jestem, dlaczego faceci mnie zostawiają, tylko po tym uznaniu tej własnej jakby krzywdy, przejść przez ten etap, w którym ja jestem, właśnie dopuszczam wszystko, całe swoje uczucie, wliczając w to złość, nienawiść i wszystkie inne historie.
Mhm. Tak, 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 tak.
Dopiero potem mogę przytomnie powiedzieć, ale nie zadając sobie pytania, co ze mną jest nie tak, a zamieniając te pytania na, okej, co to pokazało mi o mnie?
Mhm.
Jaki kawałek mnie domaga się uzdrowienia, ujrzenia, uszanowania?
Tak.
To są lepsze pytania, bo one kierują ciebie na rozwiązanie, tak?
Mhm.
A nie na znowu samobiczowanie, co ze mną jest nie tak. Zobaczcie, jaka jest różnica w tych dwóch pytaniach.
Mhm.
Zamiast co ze mną jest nie tak, zadaj, co domaga się większej uwagi we mnie? Jaki mój kawałek woła o jakąś uwagę i przyjrzeniu się? Może to jest nawet jakiś mój cień, coś niefajnego we mnie, nieważne, ale on się domaga i to jest inne, dlatego że co ze mną jest nie tak, to jest samoobniżające, a to jest pyta- w pytaniu jest zawarta odpowiedź i kierunek zmiany.
Absolutnie. Tak.
To nie są jakieś wielkie magie, tak?
Tak, tak. I my, i, i my, my myślałaś, że to jest, y, pięknie to ujęłaś, bo to jest rzecz, która char-, charakteryzuje generalnie nasze filmiki, ponieważ życie jest życiem i shit happens, różne rzeczy się, y, przytrafiają.
Tak.
Natomiast to, co my robimy, y, dla osób, które nas oglądają, to jest jak sprawić, żeby rzeczy, które się nam przytrafiają, posłużyły nam do wzrostu.
O, very New Year, tak. No to dobra, to reasumując jakby ele-, całą tą naszą historię ghostingu i co masz z tego ghostingu <laughs> wziąć dla siebie, jakkolwiek to strasznie nie brzmi na początku, nie?
Very new tak.
Jak to.
Aha.
E, ja dam swój kawałek podsumowania i poproszę Ciebie o swój, dobra? Tak możemy zrobić?
To, wiesz co, dla mnie, dla mnie, y, coś, o czym nie powiedzieliśmy, a wydaje mi się bardzo istotne, co jest zrobić, co, y, co można zrobić osobą, która, y, cię zgo-, go-, zghostowała.
Tak. Dobra.
Są różne szkoły, różne szkoły, które mówią, słuchaj, powiedz, o co chodzi, ja, y, daruję sobie jakąkolwiek reakcję emocjonalną, bo wiem, że możesz być, y, y, możesz się tego bać. Ja nie jestem tego zwolennikiem.
Mhm.
Y, <clears throat> dla mnie ktoś, kto się zghostował, może zostać w krainie duchów, więc totalnie nie polecam, y, jak gdyby z własnej woli powrotu do go-, ghostującego związku.
Mhm. I szukanie kontaktu z tą osobą. Mhm.
Yy, I bo często jest tak, że ghost, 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 no,
Gustujący powraca, reaktywuje się w ciele, tak.
ghostujący powraca. To dla własnego bezpieczeństwa dobrze jest zostawić go w krainie duchów i tego kontaktu nie podtrzymywać, ponieważ prawdopodobnie ta historia w takiej formie lub bardzo podobnej może się powtórzyć. To jest jedna rzecz. Czyli tak, krótko mówiąc, jeżeli chodzi o podsumowanie, czyli jak sobie poradzić, kiedy ktoś ciebie zghostował lub mnie na przykład zghostował, to pierwsze, zdaj sobie sprawę, że ten szok jest wywołany nie moim zachowaniem. To jest zachowanie drugiej strony. To jest punkt pierwszy.
Mhm.
Punkt jeden a to jest, jak kurz, kiedy kurz bitewny opadnie, zobaczyć, ok, co to pokazuje o mnie, gdzie jest jakaś moja osobista rana, moje jakieś osobiste trudne wspomnienie, którym się mogę zająć po to, żeby, po to, żeby wzrosnąć. Po drugie, kiedy to się już wydarzy, dać sobie czas na to, co się pojawia i absolutne pozwolenie na gniew, na lęk, na niepewność, na wściekłość, na wszystko, co się pojawia. I nawet na, na, i nawet na żałobę, bo z, z reguły to jest tak, że za taką relacją, która się kończy w, momen- w najmniej spodziewanym momencie, to szły jakieś świadome, mniej lub bardziej plany, oczekiwania i plany, więc je też trzeba odżałować, dać im czas, żeby po prostu się z nim pożegnać.
Oczekiwania i plany, tak. Mhm.
I, <clears throat> i punkt trzeci, który moim zdaniem jest najważniejszy, to jest uświadomienie sobie, że wszyscy jesteśmy tutaj na ziemi przez jakiś czas. Wszyscy jesteśmy elementami procesu życia, a proces życia polega na tym, że wszystko, co się zaczyna, kiedyś się kończy.
No.
Ludzie odchodzą, bo się, nie wiem, chorują, przeprowadzają, umierają, ghostują i to jest naturalna kolej rzeczy i na nią nie mamy wpływu albo w bardzo niewielkim stopniu.
Umierają.
Czyli taka świadomość, okej, to jest życie. To jest życie i tutaj nie wszystko zależy ode mnie, więc nie koncentruję się na rzeczach, które ode mnie nie zależą, natomiast koncentruję się na tym, co zależy ode mnie. Czyli zadaję sobie pytanie, co na przykład ta sytuacja pokazała mi o mnie i jak w tej sytuacji, która się już wydarzyła, mogę jak najlepiej zadbać o siebie. W takim prozaicznym, na takim prozaicznym poziomie, czyli zadbać o siebie, czyli dać sobie to, co lubię robić, nie wiem, spacery, basen, sauna, masaż.
I tyle.
Bardzo, bardzo dobrze robi też być z ludźmi, żeby z tymi samymi myślami nie być tylko więźniem swojej głowy, tylko móc komuś o tym powiedzieć, usłyszeć, kto, co ktoś inny słyszy w tym, co, co mówisz o danej sytuacji.
Mhm. No i wiesz, jak to tak poskładałeś do czterech punktów, to w gruncie rzeczy to jest chyba to, co ja też chciałam powiedzieć, więc będziemy się powtarzać. Ja tylko na koniec chciałam zaprosić Was do tego, żebyście zasubskrybowali ten kanał, jeśli to, co uważacie, to, co mówimy, uważacie za przydatne, to też niech się niesie. Zapraszamy do podzielenia się w komentarzach waszymi historiami, może ghostingu, czy tego typu zachowań i jak się zachowaliśmy. I trzecia rzecz, jeśli jesteś zainteresowany pracą z Pawłem albo ze mną, to w opisie filmu mamy namiary, w jaki sposób można z nami pracować. I czwarta, to zapraszam do tego, żeby kupić taki mini kurs Odczaruj Bolesne Wzorce Miłości, właśnie po to, aby uwolnić się z tych programów, które być może mogą sprowokować Twój ghosting. Też są linki w opisie filmu. Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia.
Bo, bo mogę jeszcze jedną rzecz, rzecz dodać, bo tak mi przyszło do głowy, że jeżeli ktoś nas teraz ogląda, to przede wszystkim bardzo dziękujemy, a po drugie, ten delikatny akt subskrypcji będzie aktem antyghostingu, czyli ktoś będąc anonimowo duchowy nagle pojawi się jako like i subscribe.
<laughs>
I z góry bardzo dziękujemy.
Dobra, dziękujemy ślicznie.
Dzięki, na razie, pa.